O, Dehya jest. <laughs> Dobra, siąść. Jak tu siąść? O. Dobra, no to wishujemy. Na tym standardzie, no mam 25, ładna liczba.
Shadows of fate written in the stars.
I chyba 53 PT, ale nie pamiętam. 20, 30. 35, 53. No to będzie 78 chyba. Dobra, czyli 78, czyli to jest 60. Nie, co? 53, 60 czy 7. Dobra, to teraz <laughs> nie wiem, dwie dziesiątki, stresuję się, bo chciałabym, żeby było złoto. A jeszcze w szopie. Czy nie ma tego? Nie ma, dobra. No dobra, wishujemy. Może od razu coś będzie. Dobra, jest fiolecik. Taki dziwny widok, dobra, dawno nie wishowałam. O, gdzie ten fiolecik mój? Dajcie mi Kaję.
Divination is fulfilling one's written destiny over embellishing that fate only leads to misconception.
<gasps> Dobra, powiedziałam, Kaja jest Kaja. Dobra. To już udane wishowanie. Dobra, kolejna dziesiątka może będzie? Nie ma, to teraz Lisę mi możecie dać i Amber. Okej, nie mam tylko w sumie zbudowanego. <clears throat> Tak jakoś. W ogóle co jedliście na obiad? Bo ja zamówiłam pizzę. <laughs> Capricciosa, dobra była. No dobra, to gorsze, ale The Flute. To raczej nie będzie już czwórki, chociaż może. No nie ma. Dobra, uwaga, jest 73, 74. O, w ogóle tych 5, ale dobra, nieważne. Czyli co, 74, tak? Dobra. Boję się, że nie będzie. I szkoda będzie, ale dobra, 75 teraz.
Environment, only by ridding oneself of clutter can one see the true world around them.
<laughs> Nie ma, nie leci. 75, 6, proszę. Dobra, nie wiem, czy chcę patrzeć, w sumie to nie event. Dobra, patrzę. Dobra, jest ten Wolf Greystone, na Diluca, na Nawię, na Julę, na wszystko mi tak był potrzebny. Dobra, może będzie. To dobra, udane jest, bo to też w sumie najbardziej z broni to tą chciałam.
O, i fiolecik. No dobrze, no zakończmy <laughs> fiolet. Dobra, udało się. O, The Wissy. No, na nawie.
Fate is fate as such, for it cannot be changed, nor can it be reversed.
A, nie chcę spaść. Dobra, więc ogólnie podsumowując, to tutaj dam.
Only be accepted.
Powodzenia też uda się, Wolf Greystone, gratulacje, dzięki za <laughs> gratulacje, dobra, najpierw Kaja, bo chyba C0 go miałam, czy C1, U, C2 Kaja. A Amber nie mam chyba w ogóle konstelacji do Lisy, co nie? No do tej nie mam, a do Lisy też, no czyli do Kai. Dobra. Moja Navia. Nie, to nie, to nie to. O jest, dobra. No nie ma Dehii, ale i tak na broni nie wishuję, a na Dehii mogę przegrać, więc w sumie to chyba nawet lepsze. Ju. <laughs> Dobra, jej. Najlepsza broń, coś jaką chciałam. Ja ogólnie na standardzie to mam szczęście do broni właśnie. Tylko raz chyba po... A, <laughs> super. A mamy? A przecież jest sobota. Dobra, to teraz to będziemy. <laughs> Nie można robić. No, bo ogólnie wszystkie te bronie są ze standarda. Czyli ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć broni. Boże, jak ja mam szczęście do broni. <laughs> Dobra, udało się. Będę je zamieniać. Przetestujemy nasze nawie na skarze. Dobra, tylko chodźmy tą broń troszkę podlevelapować. Dobra, a więc jest broń na nawie. Na Diluka, mój biedny Diluc, nie wiadomo z czym chodzi. I na Julę. Ups. Fajnie, fajnie, cieszę się. Udane wishowanie.